Hej, witam w nowej serii, w której będę oceniał wasze wideo, które będziecie mi przesyłać i będę pomagał wam po prostu wejść na wyższą dywizję, poprawiał wasze błędy, mówił wam po prostu, co robicie źle, gdzie robicie źle i jak robicie źle oraz jak możecie to poprawić. Ale wpierw, zanim przejdziemy, chcę wam pokazać, jak podesłać do mnie wideo, żebym mógł je w ogóle sobie obejrzeć. A więc wchodzimy sobie w nasz profil, klikamy w naszą ikonkę, potem wchodzimy w historię, wybieramy mecz, który chcemy dać, tak, na przykład ten, bądź ten, nie wiem, jakikolwiek chcecie. Tu macie Replay ID. Klikacie w to i wyskakuje wam taka informacja. To oznacza, że ten mecz został zapisany do waszego schowka i jak klikniecie Ctrl V, to po prostu gdzieś go udostępnicie. <clears throat> Jak już to zrobicie, wysyłacie to pod tym filmem na YouTubie po prostu. Opisujecie mi, co mniej więcej się dzieje w komentarzu, tak, w tym filmie. Wasz nick oczywiście w grze. Prawdopodobnie wyślę też przypięto komentarz mój własny, żeby po prostu pokazać wam dokładny schemat, jak to ma wyglądać. I po prostu dajecie tam te ID. I to jest tyle. Potem ja decyduję po tym, jak napiszecie swój opis, czy faktycznie jest to warte mojego czasu, czy też nie. Prawdopodobnie na początku będę przerabiał wszystkie wasze wideo, a potem prawdopodobnie jak będzie już was więcej, no to sorry, ale nie dam rady 400-500 osób ogarnąć, nie? Dobra, więc ja będę miał dzięki temu content, wy macie darmowego coacha, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba. Dobra. A teraz źle to klikam, bo to się przechodzi tutaj. Teraz przechodzimy do pierwszego. Kurwa, to jest mój mecz. Okej. Naszym obserwującym jest Kamyk, który pomaga mi rozpocząć tą serię. Mecz toczy się na silverach, niskich goldach, niskich brązach.
Pick your hero. Or villain, I'm not judging.
Dobra, grasz Rocketem.
The battle starts in 5, 4,
Już sobie na ciebie przestawiam.
My claws may be sharp, but my mind is
3, 2,
Okej, widziałem, że stawiłeś tutaj to,
calm.
I'm a good guy who occasionally takes stuff that doesn't belong to him.
więc jest świetnie. Twój team jakby zbytnio na to nie rysponuje i nie lata i nie zbiera tego.
This looks like a gig for the Guardians of the Galaxy.
No cóż, jest to silver, więc się nie dziwię. Nawet pewnie nie wiedzą, co to robi.
Gościu woli zamotkować niż se to wziąć. Rozumiem. O, nie, poszedł pod to. Okej. Wow. Dobra.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Okej, na start bardziej chcesz się trzymać z teamem.
Relay deployed. It ain't cheap.
Jesteś jedynym supportem, z czego co widzę. Oni mają dwóch supportów, więc teoretycznie powinniście to przegrać, ale to jest dywizja.
Moon Knight dropped one of his toys. I'll patch you up.
Nie powinien się z nią bić. Powinien się cofnąć i wycofać. Jesteś jedynym healerem, właśnie pozbawiłeś jedynego heala swojego teamu, więc powinien być szybki po prostu wipe.
Looks like the mission area is yours to capture now.
Na szczęście jeszcze twoja respiarka zadziałała i zrespiła kogoś.
Oh, I'm not gonna make it easy.
Tank nie żyje, więc jest źle. Dwóch twoich nie żyje.
Relay deployed. It ain't cheap.
Okej, nie wiem, jak oni tego nie przejęli, jak mam być szczery.
They captured the mission area!
You're welcome.
Okej, zeskoczyłeś.
That's right. Every get ready to lock and overload.
Polecam ci się patrzeć czasami w lewo i źle tego totalnie użyłeś.
See?
Nie wiesz, czy oni puszują, czy cokolwiek robią.
No, that fucking hurt.
Było to tylko jedna osoba, masz 30, 40, przepraszam, sekund cooldowna teraz na tej umiejętności.
Heads up, they got a sniper. Go! You lost.
Tu powinni cię dobić, bo byłeś totalnie out of position.
Incoming. You're ready for action. Much better.
Ona też była, więc ją zabili.
Moon Knight dropped one of his toys.
Okej. Poszedłeś do góry, zauważysz, że tu się ktoś bije. Okej.
Team player, that's me.
Spoko zagranie. Uratowałeś jej życie prawdopodobnie. Teraz widziałeś, że na dole ktoś swoich umiera, więc powinieneś już dawno
I'll patch you up.
Feeling stronger already.
ją pozostawić, po prostu tam pobiec.
Oxen?
Za agresywnie to zagrałeś, na wyższych dywizjach byłbyś martwy instantowo. Ten Kapitan Ameryka totalnie nie potrafi grać, masz farta. I przeżywasz to. Okej. Powinieneś grać jak najbardziej high groundy,
You're
Have you stopped,
żeby
ready for action.
Spider?
się tego, nie wiem po co pakowałeś się znowu w kłopoty.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
No właśnie, zużyłeś po prostu umiejętność, żeby po prostu wrócić na górę.
Kill spiders.
Więc uważaj, co robisz ze swoimi umiejętnościami.
I was in trouble.
Ten shift głównie...
Who needs a power-up? You need to reload?
Znowu tego źle użyłeś?
Nice.
Nikt was nie puszuje, nie ma enemy teamu, on nie ma do kogo strzelać.
Well, who's plasma?
On nic z tym nie zrobi.
I'll patch you up.
I disappeared.
First!
Hey, sniper!
Trouble! Some sort of
Coming for you.
Okej, rzuciłeś się na nią, nie wiem, po co ją gonisz. Jeżeli ona by cię trafiła, to by cię zabiła.
That sniper is not going to bother us again.
Yeah. I'm good to go. You're ready for action.
Okej, ratujesz tu sytuację.
They've almost got it!
Armor pack here. Pay up.
Nigdy nie chcę stakować tego z innymi umiejętnościami.
Systems restoring.
Teraz wystarczy, że jedna osoba, przykładowo
Marking his ox.
That's better.
Neutralize.
Black Panther, podejdzie tam i użyje swojego dasha i to zniszczy, ale on wolał tego użyć.
Huh? You're welcome. The moon wants you. <laughs> This is real firepower.
Ultimate za blisko, mógł zostać zniszczony przez Moon Knighta.
We are undefeatable!
I po dwa niepotrzebny, bo też was nie puszowali, byli rozgrupowani, nie wiedzieli, co w ogóle tam się dzieje, więc ultimate mogły zachować na początek następnej rundy, żeby łatwiej przejąć obiektywa.
Dobra, przejdźmy od razu do kolejnej tury.
My claws may be sharp, but my
The battle starts
Coś czułem, że mi się
mind is
in 5,
zmienisz.
far sharper.
4, 3, 2, 1.
When we guard the galaxy, sure.
Nie rzuciłeś poda, nie wiem czemu.
I do. You can count on me.
A, teraz rzuciłeś poda.
I got a plan.
Teraz jest trochę za późno na tego poda, nie?
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Na szczęście to nic nie powoduje, ma tylko 5-sekundowy cooldown, ale still.
Two target-rich environment. Don't mind me.
Okej. Jak podchodzisz z teamem, to twój team się rozdzielił tu na dwie. I dobrą pozycją byłoby stanąć tutaj na górze, ty poszedłeś z teamem. Tam, gdzie masz tą statuę Lokiego.
30 seconds before you attack.
Guard the galaxy, sure.
Get ready.
Dobrze by było, aby oni dodali jakiś
The battle starts in 5,
I
rysik, żeby móc...
4, 3,
do the right thing unless the wrong thing is
Czy jest coś takiego?
2, 1.
more fun. This is a nice spot.
Nie, chyba nie widzę nic takiego.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Yeah. This looks like a gig for the Guardians of the Galaxy.
Ale still. Jak masz nagranie. O, to pomoże. Jak masz swój team i przeciwny team, to jak idziesz sobie tędy, to tu masz statuę Lokiego. I to na tą statuę Lokiego powinieneś się usytuować. Ona cię chroni przed przeciwnym teamem i ty jesteś w stanie leczyć dwie strony swojego teamu. Dobra. Wracamy do ciebie.
I'm doing this my way. Me.
Sniper.
I'm just dying.
Widzisz? I teraz umierasz. Bo oni cię biorą stąd i oni cię biorą stamtąd. A abyś sobie stanął tutaj, gdzie ci mówiłem, na górze, to żaden z nich by cię nie mógł trafić, ty byś mógł leczyć cały swój team i byś z tym nie miał problemu, chyba żeby tutaj czołg jakiś stał, to wtedy byś musiał kulki odbijać. Ale still lepiej byś wyszedł na tym, niż tak jak zrobiłeś. Okej.
We will stand with you!
Shame it had to end this way, Steve.
Ale musiał tu w ogóle poogarniać to
I'm counting on you, Ben.
Things are gonna be different
wszystko, bo ciekawe
Looks like the
this time.
rzeczy można się tutaj stegować.
mission area is yours to capture now.
Yeah! You're ready for action.
Capture the mission area!
Okej, go byś nie uratował, więc dobry call, że zabiłeś ją.
I got the sniper before the sniper got me.
We did it,
<laughs>
Jeśli by go trafił, to i tak by
Spider!
Armor Assemble!
umarł, więc byś miał większe problemy.
Systems restoring.
Okej, Kapitan Ameryka totalnie nie wie, co robi. Zaraz umrze od Hive'a.
You're welcome. My good deed for the day.
Okej, Penny stała na tego.
Someone scratch my back.
Powinieneś bardziej skupić się na leczeniu Penny
Control seized! The perfect hit!
niż na biciu go i odbijaniu pocisków w jego tarczę, by ją zabić. Tak na przyszłość. Znowu byłeś na otwartym polu i znowu dokładnie to samo się stało. Nie możesz być na otwartym polu, musisz patrzeć się, gdzie są enemy DPS-y, bo te enemy DPS-y zawsze będą wchodzić na ciebie.
Ah, you ain't got rid of me yet.
Okej, zmieniłeś. Okej, nie wiem czemu na Jeffa. Nie chcę nic mówić, nie? Ale to, kim grasz, też jest ważne.
Systems restoring.
Mają Ele, mają Widow i mają Mantis. No i także mają Lunę. Są cztery postacie, które są w stanie walnąć ci headshota. Tak, masz redukcję, nie pomoże ci.
I was in trouble. I am ready to put on a show!
Więc nie powinieneś grać Jeffem, jeżeli mają team, który może cię bardzo łatwo zabić. Jeff jest głównie na flanki grany.
Plasma burst! Hit, Luna.
To jest postać antyflankowa.
You've captured more than half of the mission area.
Antyflankowa, antydive'owa.
Keep going.
Okej, ledwo to przeżywasz.
Never thought I'd have to.
Control lost!
Ta Penny wam robi tymi miniami. Ona nie wie sama, co się dzieje, ale te miny po
Feeling stronger already.
Bad choices.
prostu wam robią grę, dosłownie.
Consequences.
Penny na niższych rangach, na punktach to jest instant gold, tak naprawdę.
That's what I need. I'm hunkering down.
Jeżeli ludzie się nie ogarną niedługo, że te miny zabijają ich.
Target's down.
Okej, tamta spuszowała jak...
Powering up.
Nie powiem co. W grzeczności. Nie wiem, dlaczego spamisz swoim healem.
Incoming. So long, turret. I'm doing this my way.
Zaczną bić twój team i nie będziesz mógł ich leczyć, dlatego, bo spamiłeś i nie będziesz miał jak ich leczyć.
Sniper, look out!
Teraz Punisher ma ultimate'a i teraz powinieneś na niego spamić, żeby go nie zabili ci.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
Na szczęście enemy team woli się kryć jeszcze przed Punisherem niż go zabić, więc miałeś farta.
Sniper's down.
W wyższych rangach po prostu zabiliby ci Punishera, on by stracił swojego ultimate'a, a ultimate Punishera akurat jest dosyć mocny.
I'm hunkering down. Much better.
Więc sprayować powinieneś tylko i wyłącznie w tamtym momencie Punishera, jakbyś zauważył, że zaczyna obrywać obrażenia.
Tremble before
Powering up.
Zasłużona śmierć, mogłeś za to reagować za pomocą ultimate'a, wcześniej się schować, bądź użyć baniek, żeby po prostu twój team także przeżył.
They've almost got it!
Nie zrobiłeś żadnej z tych rzeczy, więc wyłożyliście się tam.
Good thing I was here.
O Boże. Właśnie zużyłeś swoje jedyne AOE utility do leczenia, które także odpycha przeciwnika.
Stop taking shortcuts. I'm good to go.
Powinieneś to rozstawiać na punkcie, bądź używać 3 rozstawić na punkcie, żeby sobie ludzie brali i 3 zostawić sobie do burst heala, żeby po prostu healować przeciwnika.
Let's keep fighting until we win.
Znaczy healować sojusznika, nie przeciwnika. Żeby oni po prostu w razie czegoś jakby dostawali dużo obrażenia, żebyś był w stanie ich wykierować i healować. No w sumie to jedno i to samo. Okej, tutaj powinieneś w dół wrzucić, żeby nie miała czasu na reakcję, żeby sobie przeleciała, by miała więcej HP, prawdopodobnie jeszcze by cię zabiła. Okej.
Another epic victory.
Hej, to ja z przyszłości, teraz z o wiele lepiej ustawionym mikrofonem. Chciałbym wam wszystkim serdecznie podziękować za moje 326 subskrypcji, kanału rośnie jak na drożdżach. Jeżeli jednak jeszcze nie subskrybujesz, prosiłbym ciebie o zasubskrybowanie, mi to pomaga, a ja próbuję pomóc tobie wbić wyższą dywizję. Więc mam nadzieję, że się odwdzięczysz. Jeszcze raz dziękuję i wracamy do wideo. Ok, jesteśmy w drugim meczu.
The battle starts in 5, 4, 3, 2. You have to stop them from securing the mission area.
Grasz Penny. To tak z ciekawości, co robisz.
Here comes trouble.
Ok, wyspaktowałeś tego, enemy Penny w ogóle dała to w złym miejscu, nie powinno tam w ogóle być.
The spiders look way too familiar.
Someone scratch my back.
Nie zniszczyliście to ładnie.
This is gonna hurt.
You're welcome.
Kompletnie złe miny. Najpierw daj tam siatkę, potem daj miny.
You know what to do, spiders.
W siatce twoje miny są nie do zniszczenia.
Powering up.
I trudno je zauważyć. Bądź w ogóle ich nie widać.
I'll patch you up.
Mine's it.
Więc powinieneś wziąć i dać to na siatkę po prostu.
Took out the other Moon Knight's long.
Okej, zauważyłeś tego, zagrałeś agresywnie. Gdyby Loki był bardziej inteligentniejszy, to zagranie by nie wyszło, ale na szczęście był głupi jak but, więc macie go.
You know what to do, spiders.
Okej. Ładnie zjechaliście cały enemy team.
Time for some fireworks.
No okej, nie wiem, co on tutaj robi. Ładnie go obiłeś.
Whatever that onk was, it's gone now.
Nie powinieneś po niego iść. W ogóle nie powinieneś być tak głęboko, bo jeden. Okej. To, że jeszcze żyjesz, to jest cud.
You need to stop that vehicle.
Okej, Iron Man.
Systems restoring. Just embrace the light.
Okej, czekaj.
So cold. I'm counting on you, friends.
Czekaj. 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 Co robi ten Iron Man? Okej, on nie wyleciał za tobą? Powinien... Co jest?
Us against the world.
Okej, to jest jakiś wyższy poziom.
Everybody needs a hand sometimes.
Nieważne.
Or a dagger.
Wolałbym tego nie zobaczyć.
It's spider time!
Okej. Mogłeś ją wcześniej zastopować, wtedy by w ogóle nie miała ultimate'a.
I got sucked into all this reality-hopping nonsense now.
Ale w miarę okej. Nie wiedziała, co z nim zrobić. Popełniasz dokładnie ten sam błąd, co ona.
The web is still as fragile as ever, and the
Plus jeszcze w dodatku nie masz żadnych przeciwników koło siebie, więc użyłeś ultimate'a dosłownie do niczego.
Then I guess it's up to us to be the change.
Twój ultimate ma zerowe teraz jakiekolwiek na przeciwniku wrażenie. Bo nic totalnie nie zrobił.
I'm counting on you, friends.
W razie czegoś ten pod cały czas źle dajesz, też wcześniej zauważyłem. Tu gdzieś dałeś poda i on ci się zniszczył się przez tego tu. To gdzieś tu było. Patrz, dałeś tego poda tutaj. Payload podejdzie i on ci go zniszczy. Nie dajesz nigdy tak, widzisz? Nie dajesz nigdy tak tego. Powinieneś to ukryć za tym śmietnikiem bądź w jakiejś alejce. Tak, żeby przeciwnik miał trudno to zniszczyć, a to dalej by go tegowało. Możesz też połączyć siateczkami swoimi pod prawym do hive'a i to także przejdą one wtedy. Okej, wracamy. Okej, nie słyszałeś przeciwnego tego. Wziął ci dwie osoby. Poszedłeś go gonić, nie wiem po co. Jesteś martwy. Legitnie, nic byś tutaj nie zrobił, gdyby to nie był Silver. Okej, niestety nie trafiłeś. Dalej się z nim bijesz, nie wiem po co. Okej. I umierasz, bo nie zauważyłeś tyłu. Patrz, tu się bijesz bezpotrzebnie, oni drillują twój team i zatrzymują payload. Ciebie nie ma tam, gdzie powinieneś być, w ogóle nie słyszysz tego, że atakują cię od tyłu. W ogóle tego nie widzisz i kiedy się skapłeś i było już za późno. Musisz być bardziej świadomy mapy i to, co się dzieje na mapie. Bo kompletnie zapomniałeś, co powinieneś tutaj robić, albo co powinieneś w ogóle, jakby co jest swoją rolą zapomniałeś. Pen na ataku nie jest najlepszym wyborem, ale jeżeli mają dużo dive'ów na przykład, albo flanków, tak, i mają tanków, którzy wchodzą na melee range, no to wtedy Penny jest świetna, tylko że problem jest to, że oni nie mają ani jednej z tych rzeczy, więc ogólnie Penny tu działa tylko i wyłącznie dlatego, bo twój team w miarę sobie radzi i dlatego, bo przeciwnik po prostu totalnie nie ogarnia gry.
You know what to do, spiders. Time for some fireworks.
Po prostu mają gorszy dzień albo gorszy team po prostu w ogóle od was. Niepotrzebnie się z nim tutaj biłeś, nie powinieneś się zbić z nim, powinieneś być na dole z swoim teamem, zapłaciłeś to swoim życiem. W ogóle nie słyszałeś ultimate'a od Cloak and Dagger i w ogóle nie wiedziałeś, co tam się dzieje. Musisz być bardziej aktywny, jeżeli chodzi o słuchacza. Tak, bardziej aktywnym byciem słuchacza. Musisz być bardziej po prostu, musisz bardziej aktywnie słuchać, co się dzieje obok ciebie. Komunikatory mają bardzo duże <clears throat> znaczenie, co robisz i to jest, powinien być martwy, po prostu martwy. Skoczyłeś na cały enemy team solo. <clears throat> Gdyby nie to, że enemy team to naprawdę są jakieś papugi, to skończyłoby się to bardzo źle dla twojego teamu i dla ciebie. <clears throat> Jak jesteś jedynym tankiem, to jesteś jedyną postacią, która będzie brała przeciwny team od twojego teamu. Więc jeżeli nie będziesz tego robił, po prostu przeciwny team będzie wykorzystywał, to będziesz grał do przeciwnego teamu.
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
Okej, umarło ci się. Okej, robisz presję na enemy supporcie, w miarę okej, tylko że za tobą jest cały enemy team. Puszował twój team i to trafiło. Tak? Dobrze mówię? Ta siatka chyba trafiła.
Maximum pulse!
Ogólnie to, że on żyje, a Punisher ma ulta, to jest w ogóle też żart. Tak, trafiło, tak lekko. No i dwóch twoich niestety nie tego. Zawsze lepiej jest, żeby to na środek. Mogłeś poczekać jeszcze sekundę. Jakby to trafiło, to by było pięknie, ale no. Nie udało się. Okej, Kanciu zły ultimate. Ona użyła ultimate'a solo do ataku, więc powinna zginąć lada sekundę. Dokładnie, jeszcze z tego wyszła, nie wiem czemu. Okej, Iron Man robi solo na cały twój team. Okej, jednak stwierdza fakt, że to nie był najmądrzejszy pomysł i się wycofał. Jakby was puszowali, to danie tutaj Hive'a byłoby dobrym wyborem, ale was nie puszują. Nie powinieneś dawać tutaj Hive'a, dlatego, bo nie ma w ogóle presji od przeciwnego teamu. I zestakowaliście to, ale to akurat nie twoja wina, tylko Rocketa. Okej. Zgarnęliście jednego. Loki na enemy tyłach. Nie powinniście w ogóle się tym zajmować, powinieneś cały czas puszować tyły.
Finish this for the web.
Swoje DPS-y powinny ściągnąć po prostu enemy Lokiego.
You're up, little one. This is gonna hurt.
Powinieneś dać to głębiej. No i też teoretycznie powinieneś grać Penny, bo Penny po prostu nie ma tutaj jakiegokolwiek... Nie ma prawa bytu, jak mam być szczery. Nie mają ani jednej postaci melee, dosłownie, jeżeli nie liczymy Fantastika. Nie połączyłeś z podem. Więc właśnie straciłeś całe value u tego ultimate'a, jeżeli chodzi o DPS. Bo teraz masz bardzo mało DPS-a, jeżeli nie połączysz tego z podem.
Systems restoring.
Okej. Przeciwnik w ogóle nie wie, co tu się dzieje.
0, 2, 3.
O, przestawiło mi.
The battle starts in 5, 4, 3, 2. All you need to do is capture the mission area.
Dobra, jakieś dzikie ściany. Nie wiem, po co robisz te ściany. Jedyne, co zrobiłeś sobie tutaj, to sobie zabrałeś ściany teraz. Te ściany głównie służą do oddzielania przeciwnika od twojego teamu. Okej, właśnie się oddzieliłeś od swoich supportów i powiedziałeś im, nie chcę żyć, weźcie mnie, zabijcie. Dosłownie legitnie to powiedziałeś. Kolejne dwie ściany, które nie powinny w ogóle istnieć, są chaotycznie postawione i do niczego nie służą. To, że przeciwnik tego jeszcze nie zniszczył, to jest w ogóle cud.
Tą grubą ścianę chcesz głównie grać jako... Postawić ją w jakimś bezpiecznym miejscu, żeby flank po prostu nie mógł przejść koło ciebie, a nie używać ją, żeby odgadać przeciwników. Nieliczne momenty są, żeby oddzielić tym przeciwnika, naprawdę. Częściej bardziej się opłaca to bezpiecznie zagrać, bo ta ściana cię leczy, powinieneś ją postawić już dawno. Może nie w ten sposób, to jest bardzo dziwna ściana, może przeciwnik ją zniszczyć. Odgrodziłeś ją od enemy teamu, dzięki temu ona przeżyła. Więc na tym Groocie bardziej pomagasz przeciwnikowi wygrać tą grę niż pomagać swojemu teamowi to wygrać. Kolejny raz oddzieliłeś przeciwnika od siebie. Dosłownie cały czas pomagasz, czasem masz problem, żeby trafić statyczny cel. Uspokój się, jak celujesz i weź, to była pierwsza dobra ściana, by the way. Tylko powinieneś ją trochę na prawo dać. Uspokój trochę, jak celujesz przeciwnika, uspokój siebie i po prostu popatrzcie, czy ten celownik jest na przeciwniku. Polecam ci zmienić kolor przeciwnika, żeby był on, jak to powiedzieć teraz, kontrastem po prostu do twojego podświetlenia przeciwnika. Więc załóżmy fakt, że jeżeli masz czerwonych przeciwników, ja mam przykładowo czerwonych, no to ja mam biały kursor i mogę mieć także zielony bądź żółty, nie? Chociaż żółty już nie jest takim mocnym kontrastem. Ale no wiesz, o co chodzi, nie? Biały bądź niebieski też mógłbym dać, bo też jest kontrastowy. Tylko że niebieski nie jest zbytnio wyłapywany przez nasze oko. Głównie ciepłe barwy są wyłapywane i mamy najszybszy czas reakcji na białe, znaczy na białe, na ciepłe barwy. Więc powinieneś używać... Przeszedłeś się dosłownie przez cały ten ultimate, kiedy mogłem po prostu skręcić w prawo. Okej. Oddzieliłeś ją, przez co nie mógł ją przyciągnąć, przez co ona przeżyła. Dosłownie grasz tym Grootem do enemy tego.
Only 60 seconds left.
Oglądaj sobie jakiś poradnik na YouTubie do Groota. Ja niestety takiego nie mam, więc ci nie pomogę. Ale pooglądaj sobie jakiekolwiek poradniki do Groota, pooglądaj parę meczy, jak grać Grootem i to ci pomoże, bo ty kompletnie nie umiesz tym grać. Kompletnie nie wiesz, co robisz nawet. Tak po twoim gameplayu wnioskuję. Nie mówiąc już, że w ogóle się nie przykładasz do tego, żeby kogoś trafić. Okej, powinieneś teraz tutaj siebie tymi ścianami odgradzać.
Down to 30 seconds.
Nie wiem, jak to przeżyłeś, miałeś mega farta, powinieneś po prostu odgrodzić siebie od przeciwnika tą ścianą i skoczyć przez to okno. Nie zrobiłeś tego, jakimś cudem przeżyłeś. Kolejny raz pomagać przeciwnikowi, nie swoim sojusznikom.
Kolejne niepotrzebne ściany, nie, po prostu nie, grunt to nie jest podpad na razie dla ciebie, naprawdę poradnik. Powinieneś sfokusować Hawkeye'a, ma ultimate'a. Właśnie. Okej, ładnie. Dobra. Hela użyła ultimate'a, powinieneś teraz grać przy jakiś... Powinieneś się schować na lewo albo na prawo. Twój Jeff powinien już dawno z siebie zejść i się schować gdziekolwiek indziej. Bo Jeff dosłownie dostawał damage od Heli i ty też dostawałeś, więc Hela tak naprawdę mogła fokusować dwie osoby naraz. I prawdopodobnie by zabiła was dwóch. Okej. Dobra, dwa mecze obgadane. Mam nadzieję, że nowa seria na tym kanale wam się spodoba i będziecie wysyłać wideo, żebym mógł sobie je ocenić. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym.